I got my skanky shoes on, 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 on. To the morning. I got my skanky shoes on, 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 on. To the morning. I got my skanky shoes.
No, witam was serdecznie, z tej strony Legrys i ze mną jest.
Mega Józef.
Także w, tej, w tym odcinku wyruszamy do kopalni i najpierw idziemy spać.
Mm, pójdziemy sobie.
Czemu tu jest tak ciemno?
Gdzie?
No, u mnie.
No po używaniu T N T. Ender, po, i po Endermanie Stefciu. I po nieznanym zombie.
<laughs> Muszę sobie... <laughs> Nieznanym zombie. On zawsze będzie w naszej pamięci.
Podpal mój piecyk.
Oj.
Krzesiwo.
No i...
Czekaj na chwilę.
I już. Niech się jara. Ej, pytanie teraz. Dobra, Creeper wysadził mi moje łóżko. Co nie? Zasraniec. Jesteś w ogóle? Nie ma go. To ja idę spać do siebie. Nie, bo ja mam łóżko. Kurde. Będę miał dwa łóżka. Oj. No. Mega, gdzie jesteś? Zostawiliśmy na pastwę Herobrine'a. W poprzednich odcinkach widzieliście. Yy, to jest pomnik Herobrine'a. Tak, mamy mod Herobrine. No. Jest, jesteś.
Już jestem.
Wii. Chodź spać.
Coś się przegapiło? Już idę. Och.
I wstałem normalnie.
Idziemy do kopalni.
Pokaż im totem. Od razu.
Ja, ja, ja ich nie lubię, ja ich nie lubię już.
Aha. O nie! Nasi wrogowie idą. Co, zniszczyli nam wszystko i cię zabili. Zniszczyli nam cudowne drzewo świętej pamięci.
Patrz, aż trzy są tutaj.
To ja je będę polował z łuku.
Ej, tu jest twoje zboże, nie?
Wow, tylko żeby tego nie zniszczyli. Ale dostał w nogę. Z kolejami.
Ej, patrz teraz, jak nasze podwórko wygląda.
No widzę.
Tutaj jeszcze go widziałem. Tutaj jest.
Poczekaj na chwilę. No.
Teraz to jest mapa parkour.
Co? Co?
Teraz to, teraz to jest mapa parkour. Chodź po schodach do mnie. Ach, te klipery. Ja ugotuję sobie, ja usmażę sobie szyneczkę.
Dobra, buduję schody. Ktoś musi to odgruzować.
Ja wezmę piasek.
Albo ja zbuduję grunt. Gruntu trochę wyrównam.
I zaraz idziemy do kopalni.
Tylko musimy odgruzować.
O, słyszę przyjemną muzyczkę.
Ja akurat nie słyszę.
Pa, pa.
O! Jaki teleport!
Co?
Miałem teleporta mega.
Hehe.
I szkielet żyje w dzień.
Aha.
Nasze drzewo świętej pamięci.
A, bo stoi w cieniu. Zobacz.
No taki trochę cień. O Jezus, no ja muszę... Poczekaj, to ktoś znowu dzwoni. Kur.
Ała. Czemu on stoi w miejscu? Ja się go boję. Muzyka za głośna, ściszymy do dziesięciu, do jedenastu.
Jestem.
Okej.
Akurat teraz. Dzwonią ludzie.
Na Skype'a?
Nie, nie. No domowe. Nie wiem po co.
Chcą się umówić.
No też. No przed chwilą dzwonili ten.
<laughs>
Mm, em, jakiś bot dzwonił, bo wiesz, dzwonią taki. No, że nagrywany gościu jest, co?
No, jakiś bot.
No, no to dzwonił przed chwilą. Wiesz, co ja robię? Jak odbierałem, to od razu zakończam rozmowę.
Trzeba było coś tam do niego powiedzieć, nawyzywać go czy coś.
No, <laughs> wiem, do, do niego można mówić tam y, różne rzeczy, on i, on i tak dalej mówi. A nieraz, nieraz się zbugowała rozmowa, jak... Y, co mnie uderzyło?
Szkielet tam.
Aha.
Zbugowana rozmowa.
Zbugowana rozmowa, że jak odebrałem, to już prawie w połowie rozmowy chyba był.
<laughs>
O, dorosła nasza owca.
Idę ją ogolić.
Ej, teraz by dobrze było, jakby... Jakbyśmy mieli pszenicę. Byśmy rozmnażali ojca z synem.
<laughs>
Albo z córką. <clears throat> Ja idę pozbierać nasiona.
A chodź do kopalni, nie ma, nie ma. Do kopalni idziemy.
Aj. Ale jaki?
Gdzie ty jesteś? O fuck, tak nagle noc. Do tej to wcześniej, co nie, skoń- co nie skończyliśmy jej.
Aha, tam złotko, tam złotko było.
Tutaj.
Tu nie, chyba. Aha, no tu. To musimy pamiętać, że idziemy za różnymi rzeczami. Czyli stawiamy... Patrz, to będzie nasz symbol. Jeśli będzie stał płot, to znaczy, że gdzieś jest wyjście blisko. <laughs> O kur...
Checkpoint ustawiony.
Dobra, ale nie wzięliśmy jedzenia.
Ja mam, czekaj.
To daj tu trochę. O, pięknie. Dobra, najem się troszkę.
Tutaj, tutaj nie byliśmy.
Widzę żelazo już. Więc musimy zbierać żelazo.
Zbieraj.
Dwa. Zawsze coś. Jedno, bo ty chyba zebrałeś drugie, co?
Je. <laughs> No niechcąco.
Ty drugi.
Uuu!
Wow!
<laughs> Ale się przestraszyłem. <laughs> O Boże. O M G. No. Ej, tu jest jaskinia następna. Lol.
No patrz, na dole też są następne. Ja. Nie no, my wszystkich nie zwiedzimy. Zombiak się.
Cały system.
O, tu jest żelazo na dole.
To ty go zabij, ja zbiorę żelazko.
A dobra, on do mnie nie zejdzie. Najwyżej będę go słyszał, jak zejdzie. Zbiera jeszcze węgiel, bo nie...
O, tam są, patrz. Ej, spawner chyba może być gdzieś. Dungeon.
Ma, ma...
Jak...
Tam na górze jest pewnie spawner.
No to dobrze by było. Byśmy musieli uważać, ale wie... byśmy mieli niezłe nagrody za to. Ja mam trochę kobla.
Osłaniaj mnie.
Dobra.
Słyszałem to! Uuu. Ła!
No chciałem w nich strzelić.
Deklu.
Wow, zeskoczył. Jeden. Zabij go. O, tamten nie żyje, zabiłem go. Który level?
Szósty.
Ósmy. No ale wiesz, padłeś.
Kurde.
Tam już nic nie ma na dole. Na w górze. O, czekaj, czekaj.
O. Ja zbieram węgiel, bo mi się teraz przyda. Ej.
No, zrobię. szesnaście będę miał.
No to może, może starczy nam pochodni.
Patyk. O, nie, nie, da, nie dam ci tego.
Co nie dasz?
Sta. Nie, bo rzuciłem kilof srebrny.
<laughs>
O, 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 strzelają.
Snajperzy.
No, chciałem powiedzieć. To ja też będę strzelał. I zombiak, i szkielet. Idzie tu zombiak. O, lag, lag.
O, lak, lak.
<laughs> Poczekaj, coś się stało. I to nawet niezłe, bo nie mogę chodzić. Widzisz mnie?
No.
O, już jest. Nie wiem, co to było.
Regen... Mapa się renderuje czy jakoś tak.
Jak będą masz strzały, to mi daj, bo ja mam łuk i je strzelam, co?
Odkrywam.
Jakbyś miał.
E, nie, nie mam strzał.
Ja bym chciał znaleźć diamenty i obsydian, żeby stworzyć enchanted table.
No.
To by się nam nieźle przydało. Ja osłaniam, ty tam zbieraj.
Bo później będziemy płakać, że biedni jesteśmy.
Ja sobie zrobię głośniej. Muzyka i dźwięk.
Nagrywamy po dwadzieścia minut.
No dobra, ale to moje chyba więcej będą trwały. Tu jest ślepy zaułek.
Zaraz, zaraz zresztą się kończy ten... Kurde, zbugowałem się.
A już się...
Zbugowałem się!
A już się nie skończył ten pierwszy?
Jeszcze ten pierwszy się nie... Ten siódmy teraz nagrywam, nie?
No.
No to zaraz będzie koniec. Właśnie nie wiem kiedy.
Ale to nagrywa po dziesięć minut chyba, co?
No.
No to się te dziesięć minut już nie skończyło?
Nie, to już drugie dziesięć minut.
Aha, no. A włączyłaś? Żelazo.
Ślepy jestem. Wiesz co?
Co?
Idziemy niżej. Tamten, idziemy teraz tu.
Czekaj, bo nieprzyjemne dźwięki słyszę. Creeper.
Gdzie?
Tam koło mnie. Tam tak się... O, lag, lag.
O, lak, lak.
zero F P S. Aha, bo muszę wyłączyć frapsa. jeden F P S.
U. <laughs>
Mi pokazuje te F P S, jak jest ten. O, trzy już jest.
Kurde.
Stop. O, teraz muszę prawe, exit fraps. I pięćdziesiąt siedem F P S. Myślałem, że to jest wyjście.
Nie, nie, nie ma.
Jakie koordynaty? O Jezu, jesteśmy wysoko, czterdzieści cztery. Na dwunastkę musimy zejść, żeby po diamenty iść.
Mam, mam dwunastkę? Oj.
Ej. Pozwiedzę. No, przydałoby się, bo tam wiesz, diamenty.
To idziemy niżej. O, deal.
A strasznie było, jakbyśmy teraz... O, ślepy zaułek? Tak, ślepy.
Co strasznie by było?
Jakbyśmy znaleźli opuszczoną kopalnię. Nie lubię tam chodzić.
Czemu?
Bo tam są te pająki trudne do zabicia.
Czemu?
Mogą być. Wiesz, jakie te nienormalne pająki, tylko inne. <clears throat>
No, to jaskiniowe.
No. Wow!
Co?
Creeper.
Gdzie?
Za nami był. Tam, tam, tam.
Gdzie? Dobra.
Tu, o. Domek ma taki. Idziemy. Przestraszyłem się go, bo tak szybko szedł. Gdzieś wodę słyszę. O, lawa jest.
To chodź niżej, tam powinna być... Tam powinny być diamenty.
Jest też zombiak. No, tu powinien. O, nie! Wiedziałem. Jest opuszczony.
Dobra!
Ale dobra, ja pójdę, ja pójdę.
Co? Co tam będziemy się bronili?
Złoto, złoto na górze.
Będziemy się bronili przed pająkami.
Tylko nie lubię pająków.
Czekaj, zrobię pochodnie.
Wow. Dźwięk słyszałem.
Eee.
Zebrać te tory?
No. Przydałyby się.
Później jak zrobimy metro. Może kiedyś.
W innych odcinkach. O, patrz.
Nie skupmy się. O, słysz, o idzie, idą, idą, idą. Idą, idą tu. Żeby mnie nie zatruły tylko. To jest najgorsze.
Dwa hity i leży. Jaki mały. Ała.
Bo dobrze, że nie, nie trują tak często. Tu gdzieś spawner chyba.
No. Trzeba rozjaśnić.
To musimy, ale musimy... O, o musisz zniszczyć. To jest zniszcz. Spróbuj chociaż.
Dobra, już jest jasno, nie, nie zrespi się.
Ale zniszcz to wszelki wypadek, co? Po co mają? Zniszczę, dobra?
Już.
Zbieraj nici, będą później łuki. A skrzynek tu nie ma?
Nie ma. Czekaj, tam może coś być. Bo widzisz, że tutaj cała, cała droga jest tak zastawiona.
No tak, specjalnie jakby. Ale dobrze, nici będą. Jeszcze zombiak.
No.
Tylko żebyśmy później wyszli, bo pamiętaj, to jest o wiele większa kopalnia niż tamta, a tamtą my ledwo wyszliśmy. Złotko.
No. Ale jakoś wyszliśmy.
Złote jabłka będziemy mogli. Z samrodków. Jakie kordy? dwadzieścia trzy.
Jeszcze niżej.
O, tu tam jest jakieś zejście.
O, chodź tu.
O, lazuryt, ej, czekaj. I złoto. Dobrze. Tu złotko jest, jakby ci to zbiorę. Ale wesołą muzyczkę mam.
Ale bym wpadł do lawy.
Mam bardzo wesołą muzyczkę.
A ja nie mam muzyczki.
O, tu się dopiero zaczynają dia rzeczy Boga. dwanaście sześćdziesiąt dwa. Tu się rozglądaj.
Bo trzeba kopać, bo czasami też są w tym.
No wiem, wiem.
Nie spal się.
Może mój kilof... Muszę drugi użyć. Mam jeszcze jeden cały. To zalepmy może trochę lawę.
No. Z tego co widzę, to jest głęboko. Bo nie mogę stawiać klocków niżej.
Ale muzykę mam dziwną. Pierwszy raz słyszę. Ściszę trochę, bo...
Przecież ja nic nie słyszę z swojej muzyki.
Aha, no, no. Dobra, zapomniałem. Nie zepchnijmy do się do lawy.
No.
Lapis jest. Chociaż coś. Znasz taki mod Lapis Tools?
Nie.
Dodaję takie narzędzia, no takie zbroje lapisowe, takie wiesz. I jak diamentowe w tej sprawie. Oj, gdzieś zombie jest.
Czekaj, to musimy tu zalepić. Żeby nikt nie wpadł. A jak zalepimy, to dopiero będzie ciemno.
Ale torcze mamy. Ja nie wiem, czy jest ten Herobrine. No chyba jest, no.
Kurde.
Teraz akurat noc, bo widzę na minimapie.
Tam widzę dwa punkty ustawione.
Teraz jakbyśmy obaj wpadli, to straciliśmy najcenniejsze nasze rzeczy. Bo jakbyś tylko ja albo ty, ty wpadł, to jeszcze pół biedy.
Ta. Pół biedy. O, woda. Wiem, co zrobię.
Zmieszasz? Ja tu będę kopał
Zobacz. Co zrobiłem.
obsydian. Bardzo mocno słyszę zombiego.